Fajny film.
Ale to ty, Kasiu, akurat ten film, który dopiero jutro pojawi się w naszych kinach, widziałaś już dość dawno.
Tak, już dosyć dawno w listopadzie. I to w specyficznym miejscu, bo widziałam ten film w Tokio.
No i pięknie, ale mało tego, miałaś okazję w Tokio spotkać się z reżyserem tego filmu. Wywiad już prezentowaliśmy ostatnio w niedzielę w Trójkowo Filmowo.
Zgadza się.
Mówimy oczywiście o filmie Jak ojciec i syn. To oficjalna kinowa premiera jutro. To chociaż przez chwilę reżyser Hirokazu Koreeda.
映画自体は赤ちゃん取り違い事件という非常にシリアスな状況に落ち込ん だ2人の 家族を描いてますが、その 事件の向こ う側で描 き たかったのは、父親になるってどういうことだろうかとか、家 族を支える 大人 なんだろうかということを、僕自身が考えることでした。
Ta historia jest raczej poważna. Opowiada o trudnej sytuacji. Dwie rodziny muszą się zmierzyć z faktem, że ich dzieci zostały zamienione w szpitalu. Dla mnie najważniejsza była tu relacja dziecka i ojca, dziecka i rodziców.
なので、多分ご覧 に なった皆さ んが、ほ とんど多く の方はそういう 状 況に陥 ることはないと思い ますけ れども、ただ、その日々、毎 日生活を送っている中での自分 の子供 との関係とか、自分を育ててくれた両親との関係とか、き っかけになるような 映 画なんじゃないかな と思っておりますので、ぜひ劇場で見ていただければ嬉しいです。
Większość z nas na szczęście nie stanie przed tak dramatycznym wyborem jak te dwie rodziny, ale każdy z nas może, oglądając ten film, przypomnieć sobie własne dzieciństwo i więź z rodzicami, pomyśleć o relacji ze swoimi dziećmi. Byłbym szczęśliwy, gdyby film wyzwolił w widzach taką właśnie refleksję.
よろしくお願いします。
Od czasu filmu Nobody Knows, czyli już 10 lat, nie daję dzieciom do rąk scenariusza.
実際 の撮影現場で も台本は渡さないので、僕 が口づてでこう いう 問題があるっていうふう にちっちゃい音で渡すっていう や り方をそ の 10 年ぐらいNobody Knows からしているので、オ ーディション の段階でキャッチ ボールができるか ど うか、そ の台本で 渡しちゃうとどうしてもね、試さ れるのって暗記力になっちゃうんですよ。
To ja mówię daną kwestię, a dziecko ją powtarza. Najpierw musi ją usłyszeć z moich ust. Dzieci traktują to trochę jak zabawę, grę dźwiękami. Nie dostają scenariusza do domu, bo nie chcę, żeby się go uczyły na pamięć. Chcę, żeby były spontaniczne, nie wytresowane.
家で覚えてきてそれを再現できる かって考えるようになっ ちゃうので、そうではなくて、耳がいいかどうか、キャッチボールができる、コミュニケーション能力 が高いか どうか、集中力がどのぐらい続くかとか、そういうことは見ていきます。
Na castingach sprawdzam, czy dziecko jest komunikatywne, czy łatwo nawiązuje kontakty, czy umie się koncentrować, ale koniec końców wszystko zależy od tego, czy dziecko jest dla mnie wystarczająco atrakcyjne.
でも、最終的には、あ、この子撮りたいって思えるかどうか。
To chociaż krótka wypowiedź Hirokazu Koreedy, reżysera filmu Jak ojciec i syn. Tak jak mówiłem, od jutra już w naszych kinach. A dzisiaj z nami Jakub Duszyński. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
Który no myślę, że jest fanem tego filmu i myślę, że stał się nim jeszcze wcześniej niż Kasio pół roku temu, bo myślę, że ty się fanem tego filmu stałeś podobnie zresztą jak Steven Spielberg już rok temu na festiwalu w Cannes.
To był jeden z najbardziej niezwykłych pokazów filmowych w moim życiu. Dowiedziałem się, że Steven Spielberg jest szefem jury i nagle przypomniałem sobie w ogóle o tym, jak byłem dzieckiem i co to w ogóle znaczyło oglądanie jego filmów. I nagle po raz pierwszy w życiu znalazłem się na sali kinowej Lumière w Cannes. Trzy rzędy za mną siedzi szef jury Steven Spielberg. Rozpoczyna się seans w idealnych warunkach. Oglądam film Jak ojciec i syn. Z ekranu płyną wariacje goldbergowskie w wykonaniu Glenna Goulda, Bacha oczywiście, bachowskie.
I oglądam to i już sam nawet nie wiem, czy jestem wzruszony dlatego, że ten film jest tak dobry, czy też dlatego, że oglądam go w takiej sytuacji. Ale potem widziałem go jeszcze raz na Nowych Horyzontach we Wrocławiu. Oglądałem się za siebie co pewien czas i widziałem po prostu ludzi, w których wzbierało wzruszenie i rzeczywiście było dużo, dużo takich osób, które płakały na końcu, ale to było takie dobre wzruszenie.
No właśnie, wtedy w Cannes skończyło się nagrodą jury dla filmu. Skończyło się wielką fascynacją Stevena Spielberga, bo on chyba cały czas myśli o zrobieniu amerykańskiego remake'u tego filmu.
On chce tą historię opowiedzieć po swojemu.
Po swojemu.
Rozmawiał z reżyserem, reżyser się zgodził. Zresztą w tym roku w Cannes rozmawiałem z kilkoma osobami, które znają kulisy tego zeszłorocznego werdyktu jury. Przypomnijmy, wygrało Życie Adeli, Abdelatifa Keshisha. Do ostatniego dnia Spielberg bardzo, bardzo próbował zrobić wszystko, żeby to właśnie jak ojciec i syn otrzymał Złotą Palmę. Jest to film skromny, mały, delikatny, subtelny, być może nawet nie na Złotą Palmę.
Zwyciężyło.
Nagroda jury to jest właśnie taka nagroda przewodniczącego jury, jego osobista nagroda od serca.
No to już wiemy, że w tym filmie tkwi naprawdę jakiś wielki potencjał, ale Hirokazu Koreeda przed chwilą mówił o dzieciach, o tym, jak pracuje z dziećmi, to dosyć typowe dla niego, ale też mówił o dramacie właściwie dwóch nawet rodzin. Nie zdradzając zbyt wiele, to jest film, który wzbudza naprawdę emocje, nie tylko u rodziców w kinie.
No właśnie, bo w jakiś sposób, dlaczego ta historia jest taka uniwersalna? Dlaczego ten film tak kapitalnie poszedł właściwie na całym świecie? Polska jest jednym z ostatnich krajów, do których dociera. We Francji to był w ogóle wielki przebój. A mianowicie być może wielu widzów tak sobie myśli, czy świat dziecka mnie aż tak interesuje, ale ten film tak naprawdę, przynajmniej dla mnie i wielu osób, które go oglądały, jest takim naszym widzów spojrzeniem właśnie przez perspektywę tego Koreedy na świat rodziców. No, każdy z nas ma lub miał tych rodziców i pamięta tak czy siak tą relację z rodzicami. Tu za sprawą tego filmu możemy przyjrzeć się temu w dynamiczny sposób, relacji ewoluującej, temu jak taka relacja pod wpływem tego, co wspomniałeś, pewnego zbiegu okoliczności, który wywraca do góry nogami życie dwóch bardzo różnych rodzin, jak zmieniają się relacje wewnątrz rodziny.
No, stawia przed poważnymi dylematami.
Nie chcemy zdradzać za bardzo anegdoty, ale możemy od razu powiedzieć, że Koreeda wcale nie jest bardzo mocno znany w Polsce, a jest to jeden z mistrzów japońskiego współczesnego kina.
No warto w ogóle zauważyć, że rzadko trafiają do naszych kin japońskie filmy.
Po trosze się czuję winny za to jako dystrybutor, winny tego, przepraszam, ale z drugiej strony fajnie, że przynajmniej kiedy pojawiają się takie perełki jak film Koreedy najnowszy, jak Ojciec i syn, to nikt ich nie przegapia.
Słusznie.
Wcześniejsze jego filmy może Państwo widzieli, ja nawet nie znam ich polskich tytułów, bo nie wiem, czy one funkcjonowały w polskich tytułach, albo Pod polskimi tytułami.
Kinach.
Pojawiały się na pewno na festiwalach. Ja uwielbiałem taki film Still Walking. Bardzo mi się podobał film Nobody Knows i ten film no, gdzieś potwierdził wielką klasę Koreedy, któremu bliżej pewnie do kina Ozu, takiej wnikliwej obserwacji, bardzo kameralnych sytuacji, ale z których jest w stanie wyiskać takie detale, które powodują, że my czujemy, ojej, ta sytuacja jest mi bliska, ja ją znam, ja pamiętam coś takiego ze swoich własnych relacji z najbliższymi osobami, z mamą, z tatą, z bratem, z kimś w rodzinie. On to pokazuje, wplata całą taką czułość, którą znamy lub jej nie znamy, za którą tęsknimy, rodzinną, w anegdotę i naprawdę no, gdzieś tam na samym końcu to właśnie wzruszenie, które płynie z tego filmu, właśnie z takich drobiazgów, detali, no jest związane z tym, że ta historia właściwie, chociaż dzieje się w współczesnej Japonii i mnóstwo można popatrzeć właśnie, można dostrzec życie we współczesnej Japonii poprzez los tych bohaterów, ale mimo wszystko mogłaby się dziać wszędzie.
Jest absolutnie uniwersalna. No, myślę, że nie mamy wątpliwości. Film z wieloma walorami. Na szczęście już od jutra w naszych kinach Jak ojciec i syn w reżyserii Hirokazu Koreedy. Zapraszamy. Festiwal w Cannes udowodnił i zainteresowanie Stevena Spielberga, że jest to historia, która zainteresuje.
Film wybitny, nieprzeciętny, tak.
Miejmy nadzieję także polskich widzów. Dziękujemy. Jakub Duszyński, Gutek Film.
I Ryszard.